22 lutego odbyła się kolejna edycja Dzikiego Ultra. Tym razem prawdziwymi zwycięzcami były psy i koty ze schroniska dla bezdomnych zwierząt w Katowicach, ponieważ to dla nich zbierano pieniądze. Dzięki hojności uczestników udało się uzbierać blisko 4000 zł na zakup nowej karmy. Kolejna edycja wydarzenia już 29 marca.
Jest dużo emocji, bo jak dużo psów się pojawia, to widać, że towarzystwo też im służy. Natomiast dużo ludzi ma psy ze schroniska również, więc jakby na pewno się identyfikują z tą całą inicjatywą i jak słyszą hasło schronisko, to chętniej tutaj przychodzą. No i mamy dla nich smaczki, oczywiście wodę, więc na pewno jest super. Ja nie znam drugiej imprezy, na której była taka atmosfera i wszyscy zawsze podkreślają to, że jest wesoło, miło, towarzysko, świetny bufet, dużo rzeczy sami przygotowujemy. No i poza tym ludzie, którzy kochają biegać, ale też kochają pomagać w różnej formie.
Ta atmosfera, ci ludzie wokół mają tutaj największe znaczenie. No ja na przykład jeszcze nie biegałam, wyruszę na trasę niedługo i nie wyobrażam sobie, żebym w jakąkolwiek inną sobotę przyszła tak po prostu o 22 biegała na dolinie. Także zdecydowanie cała ta otoczka, ci ludzie, z którymi gdzieś tam biegamy, mijamy się na trasie, na pewno mają tutaj kluczowe znaczenie. Uczestników mamy na chwilę obecną na liście mam około 120-130 osób, więc tak część się rejestrowała już wcześniej, część się dopisała dzisiaj. Czworonogów dopisało. Gdybym miała policzyć ilość nóg, ilość łap, to myślę, że przewyższyłaby <laughs> ilość wszystkich uczestników. Także mimo pogody dosyć mroźnej, mimo ferii, frekwencja, myślę, dopisała. To już jest któraś edycja. Ja jestem tutaj jeszcze, powiedzmy, świeżakiem, jeśli chodzi o udział, natomiast to już jest kolejna edycja, ludzie chętnie przychodzą, no bo myślę, że ta formuła jest fajna, zawsze zbieramy na szczytny cel, zawsze jest właśnie rewelacyjny bufet, to jest wszystko domowe jedzonko, więc jak najbardziej tutaj regeneracja po wysiłku fizycznym jest tutaj bardzo ważna i myślę, że do tego smaczna. Także cieszymy się, że ludziom się to podoba, że właśnie ta formuła się podoba i że wracają, to jest najważniejsze.